Zetka uśmiechnęła się, gdy pielęgniarz przywiązywał ją do łóżka. Wytłumacz jej, co robicie, poprosiła, inaczej się przestraszy. Pielęgniarz odwrócił się i pokazał strzykawkę. Zdawał się zachwycony, że traktują go niby lekarza, który ma objaśnić stażystom właściwe metody leczenia. W tej strzykawce znajduje się pewna dawka insuliny, powiedział, nadając swoim słowom ton poważny i fachowy. Podaje się ją diabetykom, by obniżyć wysoki poziom cukru we krwi. Jeśli jednak poziom cukru jest znacznie podwyższony w stosunku do normy, to jego spadek powoduje śpiączkę. Lekko pstryknął w igłę. Poruszył tłoczkiem, aby usunąć powietrze i wkłuł się w żyłę w prawej stopie Zetki. To właśnie zaraz nastąpi. Ta kobieta wejdzie w stan sprowokowanej śpiączki. Nie przestrasz się, gdy jej oczy znieruchomieją i nie oczekuj, że cię rozpozna, dopóki będzie pod wpływem leku. To okropne, nieludzkie. Ludzie walczą, by wyjść ze śpiączki, a nie o to, by w nią wpaść. Ludzie walczą, aby żyć, a nie by popełniać samobójstwa, odparł pielęgniarz, ale Weronika nie dała się sprowokować. Śpiączka pozwala organizmowi odpocząć. Jego funkcje są zredukowane do minimum. Znika napięcie. Mówiąc to, wstrzykiwał płyn. Oczy Zetki powoli traciły blask. Bądź spokojna, odezwała się do niej Weronika. Jesteś całkiem normalna. Ta historia o królu, którą mi opowiadałaś, szkoda czasu. Ona już nic nie słyszy. Kobieta leżąca na łóżku, która jeszcze parę minut temu zdawała się trzeźwo myśleć i była pełna życia, leżała teraz z oczyma utkwionymi w jeden punkt. Z jej ust toczyła się piana. Co z nią zrobiłeś? Krzyknęła na pielęgniarza Weronika. Wykonuje swój zawód. Weronika zaczęła przywoływać Zetkę, wrzeszczeć, straszyć policją, prasą i Ligą Obrony Praw Człowieka. Uspokój się! Nawet w zakładzie psychiatrycznym trzeba stosować się do pewnych zasad. Zrozumiała, że ten człowiek mówi poważnie i przestraszyła się. Ale skoro nie miała już nic do stracenia, nie przestawała krzyczeć.
Z miejsca, w którym się znajdowała, Zetka widziała oddział, a na nim wszystkie łóżka puste, z wyjątkiem jednego, na którym spoczywało jej własne przywiązane ciało i siedzącą przy nim przerażoną dziewczynę. Ta dziewczyna nie wiedziała, że ciało leżącej kobiety nadal prawidłowo funkcjonuje, tylko jej dusza unosi się w powietrzu pod sufitem i doświadcza głębokiego spokoju. Zetka odbywała podróż astralną, która podczas pierwszego szoku insulinowego była dla niej wielką niespodzianką. Nie powiedziała o tym nikomu. Była tu jedynie po to, by wyleczyć się z depresji i zamierzała opuścić szpital raz na zawsze, gdy tylko pozwolą na to okoliczności. Gdyby zaczęła rozpowiadać o tym, że wychodzi ze swojego ciała, mogliby pomyśleć, że w Villette jeszcze się jej pogorszyło. Jednak gdy odzyskała przytomność, zaczęła wertować wszystko, co wpadło jej w ręce na temat szoku insulinowego i dziwnego zjawiska unoszenia się w powietrzu. O metodzie leczenia nie pisano zbyt wiele. Po raz pierwszy zastosowano ją około tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, ale niebawem zarzucono, bo mogła pacjentom zaszkodzić. Pewnego razu podczas sesji szokowej jej astral odwiedził gabinet doktora Igora w chwili, gdy omawiał on tę sprawę z właścicielami zakładu. To jest zbrodnia, mówił, ale to metoda najtańsza i najszybsza, zareplikował jeden z akcjonariuszy. Zresztą, kogo interesują prawa wariatów? Nikt nie wniesie skargi. A jednak niektórzy lekarze nadal uznawali tę metodę za szybki sposób leczenia depresji. Zetka zaczęła szukać materiałów i wypożyczyła z biblioteki wszystko, co dotyczyło szoku insulinowego. Szczególnie interesowały ją relacje pacjentów. Pojawiało się w nich zawsze to samo: koszmary i jeszcze raz koszmary, ale nikt nie doświadczył niczego, co przypominałoby jej doznania. Te relacje przekonały ją, że nie ma żadnego związku między insuliną a odczuwaniem, że świadomość opuszcza ciało. Wręcz przeciwnie. Ten rodzaj leczenia powodował tylko otępienie pacjenta.
Zaczęła więc szukać tekstów o duszy. Przejrzała kilka książek okultystycznych, aż pewnego dnia dotarła do obfitej literatury opisującej dokładnie to, co jej się przydarzyło. Nazywano to podróżą astralną, której, jak się okazało, doświadczyło wielu ludzi. Niektórzy zdecydowali się opisać swe przeżycia, innym udało się nawet rozwinąć techniki pozwalające na sprowokowanie tego osobliwego stanu. Teraz Izetka znała wszystkie te techniki i posługiwała się nimi co noc, by dostać się tam, gdzie chciała. Opisy tych doświadczeń i wizji były różnorakie, ale we wszystkich powtarzał się dziwny i denerwujący, poprzedzający oddzielenie ducha od ciała szum. Po nim następował szok i raptowna utrata przytomności i zaraz potem spokój i radość z unoszenia się w powietrzu na srebrzystej pępowinie, która mogła rozciągać się w nieskończoność, choć jak głosiły legendy, o których czytała, możliwe było jej przerwanie, a to groziło śmiercią. Jednak jej doświadczenia wykazywały, że mogła odlatywać na dowolną odległość. Pępowina wciąż była cała. Ogólnie rzecz biorąc, książki te były bardzo przydatne, by lepiej korzystać z podróży astralnych. Dowiedziała się na przykład, że ilekroć zechce przenieść się z jednego miejsca w drugie, musi tylko zapragnąć znaleźć się w przestrzeni, wyobrażając sobie jednocześnie punkt docelowy. W przeciwieństwie do trasy samolotu, który pokonuje określoną odległość między punktem startu i lądowania, podróż astralna wiedzie przez tajemne tunele. Wystarczyło wyobrazić sobie miejsce, przebyć tunel z zawrotną szybkością i już pojawiał się upragniony cel. Również dzięki tym książkom Zetka przestała obawiać się istot spotykanych w przestrzeni. Wprawdzie dziś na oddziale nie było nikogo, ale gdy po raz pierwszy opuściła swoje ciało, napotkała wiele postaci, wyraźnie rozbawionych jej zdumioną miną. W pierwszym odruchu pomyślała, że są to zmarli, zjawy. Później zdała sobie sprawę, że choć błąkały się tutaj niektóre duchy zmarłych, to byli wśród nich ludzie równie żywi jak ona, którzy także opanowali technikę podróży astralnych. Ale tacy, którzy spali głęboko, nie wiedząc nawet o tym, że ich dusza wędruje swobodnie po świecie.
Dzisiaj miała odbyć ostatnią podróż astralną pod wpływem insuliny, bo była niedawno w gabinecie doktora Igora i dowiedziała się, że gotów jest ją wypisać ze szpitala. Dlatego postanowiła pożegnać się z Villette, bo gdy przekroczy jego próg, już nigdy więcej tu nie wróci, nawet duchem. Pożegnać się to było najtrudniejsze. W szpitalu psychiatrycznym człowiek szybko przyzwyczaja się do wolności, jaka panuje w świecie obłędu i nabiera złych przyzwyczajeń. Nie trzeba tu ponosić za nic odpowiedzialności, walczyć o chleb powszedni, ani troszczyć się o niezmiennie takie same nudne sprawy. Za to można godzinami oglądać jeden obraz lub rysować najbardziej absurdalne wizje. Tu wszystko jest wybaczalne, bo to przecież chorzy psychicznie. Jak miała okazję przekonać się na własnej skórze, stan większości pacjentów znacznie się poprawił, gdy weszli w szpitalne mury. Już nie musieli ukrywać niczego, a w rodzinnej atmosferze łatwiej im było zaakceptować własne nerwice czy psychozy. Na początku Zetka była zafascynowana Villette i nawet miała zamiar przystąpić do bractwa, gdy już wyzdrowieje. Ale zrozumiała, że jeśli wykaże się odrobiną mądrości, będzie mogła na zewnątrz robić to, co się jej podoba, o ile uda się jej stawić czoło codziennym wyzwaniom. Wystarczy, jak to ktoś powiedział, trzymać szaleństwo na wodzy. Będzie mogła płakać, niepokoić się, denerwować jak każdy normalny człowiek, pod warunkiem, że nigdy nie zapomni, że tam w górze jej duch zadrwi sobie z tych wszystkich trudności. Już wkrótce wróci do domu, do dzieci, do męża. Bardzo tego chciała. Z pewnością niełatwo będzie jej znaleźć pracę, w końcu w tak małym mieście jak Lublana plotki krążą szybko i o jej pobycie w Villette musi już wiedzieć sporo osób. Ale mąż zarabia dość, by utrzymać rodzinę. Będzie więc mogła w wolnym czasie odbywać swoje podróże astralne bez insuliny. Jednej, jedynej rzeczy nie chciała nigdy już doświadczyć, tej, z powodu której znalazła się w Villette. Depresji. Niektórzy lekarze są zdania, że za stan psychiczny człowieka odpowiada ostatnio odkryta substancja serotonina. Jej niedobór powoduje zakłócenia w koncentracji, wpływa negatywnie na sen, łaknienie i sprawia, że ludzie nie potrafią cieszyć się życiem.
Jej całkowity brak wywołuje rozpacz, poczucie bezużyteczności, pesymizm, niepokój, nadmierne zmęczenie, lęki, trudności z podejmowaniem decyzji, aż w końcu człowiek pogrąża się w nieprzemijanym smutku prowadzącym do całkowitej apatii, a nawet samobójstwa. Lekarze bardziej kreatywni sądzą, że depresje powodują drastyczne zmiany w życiu człowieka, takie jak przeniesienie do innego kraju, utrata kogoś bliskiego, rozwód czy kłopoty zawodowe lub rodzinne. Współczesne badania przeprowadzone na podstawie obserwacji przypadków klinicznych dowodzą, że jedną z przyczyn depresji może być brak światła słonecznego. Jednak w przypadku Zetki powód był prostszy niż wszyscy przypuszczali. Był nim mężczyzna z przeszłości, albo raczej fantazje o mężczyźnie poznanym przed laty. Cóż za głupota! Depresja, obłęd z powodu mężczyzny, którego adresu nawet dzisiaj nie znała. Zakochała się w nim do szaleństwa jako młoda dziewczyna, bo podobnie jak wszystkie jej rówieśnice, musiała poznać smak miłości niemożliwej. Tyle, że w przeciwieństwie do swoich przyjaciółek, które ograniczały się do marzeń, Zetka postanowiła posunąć się dalej i zdobyć obiekt swej miłości niemożliwej. Mieszkał po drugiej stronie oceanu, więc sprzedała wszystko, co miała, by go zobaczyć. Był żonaty, ale zaakceptowała rolę kochanki, w skrytości licząc, że pewnego dnia zostanie jej mężem. Nie miał dla niej czasu, ale niezrażona tym spędzała dnie i noce w podrzędnym hoteliku, czekając na jego rzadkie telefony. Choć gotowa była znieść wszystko w imię miłości, związek się rozpadł. Wprawdzie on nigdy jej tego wprost nie powiedział, jednak pewnego dnia zrozumiała, że nie jest już mile widziana i wróciła do Słowenii. Przez kilka miesięcy jadła byle co, wspominając każde z nim spotkanie, napawając się po tysiąckroć rozkoszą chwil spędzonych razem w łóżku, starając się odkryć jakiś trop, który pozwoliłby jej uwierzyć na nowo w przyszłość tego związku. Przyjaciele niepokoili się o nią, ale coś w głębi serca mówiło jej, że przeżywa stan przejściowy, że swój rozwój człowiek musi okupić wysoką ceną, więc płaciła ją bez skargi.
Pewnego ranka obudziła się ogarnięta przemożną chęcią życia. Zjadła z apetytem śniadanie i wyszła z domu w poszukiwaniu pracy. Udało się jej nie tylko zdobyć pracę, ale również zwrócić na siebie uwagę pewnego przystojnego chłopaka, inteligentnego i obleganego przez wiele kobiet. W rok później została jego żoną. Wzbudziła zazdrość i podziw wśród przyjaciółek. Zamieszkała wraz z mężem w przestronnym domu z ogrodem, wychodzącym na rzekę. Urodziły im się dzieci. Co roku latem wyjeżdżali do Austrii albo do Włoch. Mąż został powołany do wojska, gdy Słowenia postanowiła odłączyć się od Jugosławii. Zetka była Serbką, innymi słowy wrogiem. Jej życie legło w gruzach. W ciągu następnych dziesięciu dni napięcia, gdy wojska stały gotowe do starcia i nikt nie wiedział, jakie skutki pociągnie za sobą ogłoszenie suwerenności Słowenii i ile z tego powodu poleje się krwi, Zetka zdała sobie sprawę ze swej miłości do męża. Spędzała całe dnie na modlitwie do Boga, który dotąd wydawał się jej odległy, a teraz stał się jedynym ratunkiem. Przysięgała aniołom i świętym wszystko, byle tylko jej mąż wrócił żywy. Tak też się stało. Wrócił. Dzieci znów poszły do szkoły, w której mogły uczyć się słoweńskiego, a widmo wojny zawisło nad sąsiednią republiką, Chorwacją. Minęły trzy lata. Wojna między Jugosławią a Chorwacją przeniosła się na teren Bośni. Zaczęły krążyć doniesienia o masakrach dokonywanych przez Serbów. Zetka uważała za niesprawiedliwe uznanie wszystkich Serbów za zbrodniarzy z powodu obłędu kilku szaleńców. Jej życie przybrało nieoczekiwany zwrot. Zaczęła z dumą i odwagą bronić swego kraju, pisząc do gazet, udzielając wywiadów dla telewizji, organizując konferencje. Wszystko to na niewiele się zdało, bo nikt zdania nie zmienił i nadal uważano, że wszyscy Serbowie są odpowiedzialni za okrucieństwo wojny. Ale Zetka miała świadomość, że spełniła swój obowiązek, nie opuszczając rodaków w trudnej chwili. Mogła przy tym liczyć na męża Słoweńca, dzieci i ludzi, którzy nie padli ofiarą propagandy obu stron konfliktu. Pewnego popołudnia, przechodząc obok pomnika Prešerena, zaczęła zastanawiać się nad życiem tego wielkiego słoweńskiego poety.
Kiedy miał trzydzieści cztery lata, wszedł pewnego razu do kościoła, gdzie zobaczył młodziutką dziewczynę, Julię Primić, i zakochał się w niej po uszy. Niczym średniowieczni minstrele zaczął pisać dla niej wiersze z nadzieją, że ją poślubi. Julia pochodziła jednak z bogatej, mieszczańskiej rodziny i prócz tego przypadkowego spotkania w kościele Prešerenowi nie udało się nigdy więcej do niej zbliżyć. Ale właśnie to jedno spotkanie dało mu natchnienie do napisania najlepszych wierszy. Dało też początek jego legendzie. Na małym centralnym placu Lublany stoi pomnik poety. Kto podąży w ślad za spojrzeniem posągu, dostrzeże po drugiej stronie placu twarz kobiety, wrzeźbioną na fasadzie jednego z domów. Tam właśnie mieszkała Julia. Prešeren nawet po śmierci patrzy na swą niemożliwą miłość. A gdyby bardziej uparcie walczył? Serce Zetki zadrżało. Czy było to przeczucie jakiegoś nieszczęścia? Może coś złego działo się z dziećmi? Biegiem wróciła do domu, spokojnie oglądały telewizję, wcinając prażoną kukurydzę. Ale dziwny smutek nie minął. Zetka położyła się i przespała prawie dwanaście godzin, a gdy się obudziła, nie miała wcale ochoty wstać. Historia Prešerena przypomniała jej znowu pierwszego kochanka, od którego nie miała żadnych wieści. I spytała samą siebie, czy wystarczająco długo walczyłam? Czy nie powinnam była pogodzić się z rolą kochanki, zamiast się upierać, by sprawy potoczyły się zgodnie z moimi życzeniami? Czy walczyłam o moją pierwszą miłość z równym uporem, z jakim walczyłam o mój naród? Zetce udało się przekonać samą siebie, że zrobiła co mogła, a mimo to smutek nie mijał. To, co zdawało się jej rajem, dom nad rzeką, mąż, którego kochała, dzieci jedzące prażoną kukurydzę przed telewizorem, z dnia na dzień stało się piekłem. Dziś, po wielu podróżach astralnych i licznych spotkaniach z umysłami oświeconymi, wiedziała, że wszystko to było czystą głupotą. Miłość niemożliwa posłużyła jej za pretekst, by zerwać więzy z życiem, jakie wiodła, bo było dalekie od tego, czego rzeczywiście pragnęła.
Ale dwanaście miesięcy temu rzuciła się gorączkowo na poszukiwanie utraconego mężczyzny. Wydała majątek na rozmowy międzynarodowe, lecz on już nie mieszkał w dawnym mieście i nie sposób go było odnaleźć. Wysyłała ekspresem listy, które wracały do niej z napisem adresat nieznany. Obdzwoniła wszystkich wspólnych znajomych, ale nikt nie miał pojęcia, co się z nim stało. Mąż nie domyślał się niczego i to doprowadzało ją do szału, bo przecież powinien przynajmniej coś podejrzewać, zrobić jej awanturę, skarżyć się albo zagrozić, że wyrzuci ją na ulicę. Z czasem doszła do przekonania, że telefonistki międzynarodowe, listonosze i przyjaciółki zostały przez niego przekupione i że on tylko udawał obojętność. Sprzedała biżuterię otrzymaną w prezencie ślubnym i kupiła bilet, gotowa jechać za ocean, aż ktoś w końcu ją przekonał, że obie Ameryki to ogromny kontynent i nie ma co wybierać się tam, nie wiedząc dokładnie dokąd. Pewnego popołudnia położyła się, cierpiąc z miłości, tak jak nigdy dotąd nie cierpiała, nawet wtedy, gdy dawno temu powróciła do szarej codzienności Lublany. Całą noc i cały dzień spędziła w swoim pokoju. I następny również. Trzeciego dnia mąż wezwał lekarza. O, jakiż był troskliwy! Czyżby nie wiedział, że zamierzała go zdradzić? Zamienić swoją pozycję kobiety szanowanej na rolę skrywanej kochanki. Porzucić na zawsze Lublanę, dom i dzieci. Gdy przyszedł lekarz, dostała ataku szału. Zamknęła się w pokoju na klucz i otworzyła drzwi dopiero po jego wyjściu. Tydzień później nie chciało się jej już wstawać, by wyjść do łazienki i zaczęła załatwiać swoje potrzeby fizjologiczne w łóżku. Przestała myśleć racjonalnie. W głowie miała jedynie skrawki wspomnień o mężczyźnie, który, była tego pewna, również bezskutecznie jej poszukiwał. Mąż nieznośnie szlachetny zmieniał prześcieradła, głaskał ją po głowie, zapewniał, że wszystko dobrze się skończy. Dzieci nie wchodziły do jej pokoju od czasu, gdy bez żadnego powodu spoliczkowała jedno z nich, a potem uklękła i zaczęła całować jego stopy, błagając o przebaczenie, drąc na strzępy koszulę, by wyrazić swą rozpacz i skruchę.
Po upływie następnego tygodnia, kiedy zaczęła wypluwać podawane jej pożywienie, traciła i odzyskiwała kontakt z rzeczywistością, spędzała bezsennie całe noce i przesypiała całe dnie. Do jej pokoju weszło bez pukania dwóch mężczyzn. Jeden przytrzymał ją, drugi zaaplikował zastrzyk i obudziła się Villette. To depresja, powiedział lekarz do męża. Czasem powód bywa banalny, jak na przykład brak substancji chemicznej, serotoniny w organizmie.